Dzień dobry Państwu, witam Was pajdak z lam games T V. Dzisiaj w sobotę o godzinie ósmej rano, jeżeli ktoś ogląda na bieżąco, jeżeli ktoś ogląda to trochę później, to dzień dobry raz jeszcze dla Was wszystkich. E, dzisiaj Wam zaprezentuję w serii szesnaście bit Mania kolejną grę na S N E S-a, będzie to Final Fantasy sześć. Jest to ostatnia część przygód, która została wydana na tą platformę. I już nas urzeka muzyką na początku. E, została ona też wznowiona w dziewięćdziesiątym dziewiątym na PlayStation z troszkę poprawioną grafiką, jak to przeważnie bywało w przypadku PlayStation. I ogólnie jest to ostatnia też część gry, która wygląda tak jak wygląda. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Właśnie o to mi chodzi, że jest strasznie uproszczona grafika w dwa D, bo już od części siódmej zaczęła się ta seria rozwijać na naprawdę wielką skalę. I chyba każdy szanujący się gracz grał choć, albo chociaż widział Final Fantasy siedem, które jest jednym z najlepszych R P G-ów w historii ludzkości, które wciągnęło graczy, w tym również mnie, na naprawdę wiele godzin, bo żeby zaliczyć wszystkie cztery płyty w Finalu siódemce potrzeba spędzić z dobry miesiąc. Chyba że jesteście nygusami i gracie z solucją. Kto tak robi? Kto w ogóle ogląda let's playe? Kto let's playe nagrywa? <laughs> Ale tu już i tak w ogóle poprawili grafikę w porównaniu z pierwszą częścią, która wyszła na N E S-a pierwotnie. Jestem teraz, tak się zastanawiam, bo przecież w N E S-ie, z tego co wiem, jeżeli się mylę, to naprawdę możecie mnie objechać w komentarzu i nasmarować łapami w dół. W N E S-ie nie było opcji save'a. Czy ktoś po prostu był w stanie przejść całe Final Fantasy pierwsze bez opcji zapisu? To jest ciekawe dosyć, bo nie wydaje mi się. Tak, tutaj już mamy mieszankę z nie jest tylko sam świat fantasy, mamy też mieszankę steampunku właśnie. Eee, razem z światem magii. I z Final Fantasy strasznie trzeba patrzeć na element fabularny, bo jednak fabuła jest tutaj najistotniejsza. W szóstkę mało grałem, także fabuły wam nie przytoczę, o, o czym, o co chodzi w sumie. Tak samo ciężko jest w ogóle zrozumieć fabułę we wszystkich częściach dla mnie, bo wszystkie części są, czasem się zdarzy fanowskie spolszczenie po... Fanowskie spolszczenie, to wiadomo, że po polsku. Fanowskie spolszczenie po prostu. A tak to większość części została wydana w języku angielskim, co może i nie jest aż takie trudne, ale miejscami sam mam problemy ze skumaniem fabuły. No i chodzimy sobie naszą wesołą... <coughs> <coughs> Ojej, sorry. Chodzimy sobie naszą wesołą ekipą. I mamy tradycyjny turowy system walk, gdzie możemy używać różnych czarów czy ataków. To jest naprawdę no... No już zabiliśmy te tu, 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 muzyka, która się przewijała we wszystkich częściach Final Fantasy pierwszych. W siódemce też była. Yy, I ogólnie tak, seria Final Fantasy to jest seria debeściak, jeżeli chodzi o sam rozwój. Widać po prostu, że yy, Square nigdy nie przystopował, zawsze się rozwijali i to naprawdę bardzo się rozwijali. Nigdy nie, nie usiedli na laurach, żeby po prostu wziąć, zrobić sobie jedną grę i aby powielać ten pomysł cały czas. Każda część przynosiła różne innowacje, co najbardziej można, znowu się powtórzę, zauważyć na części siódmej. A teraz ta nowa część, co wychodzi bodajże czternaście, jeżeli się nie mylę, ma być jako action R P G zrobiona. No jak oglądałem trailerki, no to też zacnie wygląda, także naprawdę wielki szacun dla Square'a za to, że robi takie produkcje. A co do Final Fantasy sześć, Final Fantasy te stare to albo się lubi, albo się nienawidzi, no taka jest prawda. Bo jednak może irytować to archaiczne wszystko i to, że są potwory, wyskakują losowo, nie wiadomo kiedy co się zdarzy i że trzeba naprawdę dużo chodzić, mieć dużo cierpliwości do tych walk, do ekspienia, bo z małym poziomem doświadczenia nie da się sobie rady w niektórych miejscach. Także jeżeli grafika was na S N E S-a odpycha, chociaż jak dla mnie to jest naprawdę mega kocur, sięgnijcie sobie po wersję na PlayStation Final Fantasy sześć, bo graficznie prezentuje się lepiej, zdecydowanie, chociaż dalej jest zachowany ten stary klimat. Wszystko jest kwestia smaku, także zrobicie jak zechcecie, ja wam tylko mogę polecić, naprawdę Final Fantasy, ca-, cała saga z całą sagą jest warto zacząć przygodę. No tylko, że jeżeli zaczniecie przygodę od części pierwszej, to możecie się trochę zmieszać, najlepiej zacząć właśnie od siódmej według mojej skromnej opinii, jak i pewnie dziewięćdziesiąt procent osób na świecie mi przybije piąteczkę, że jednak Final Fantasy siódem była najlepszą częścią Final Fantasy. Jednak je-, jeżeli wolicie ten klimat starodawnych R P G-ów, to za-, zaliczcie sobie od szóstki, bo właśnie szóstka nie odpycha tak graficznie w dzisiejszych czasach, a jest całkiem przyjemna. No i tyle z mojej strony w dzisiejszym odcinku, moi drodzy widzowie. Jeżeli wam się podobał mój materiał, zostawcie łapę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie jeszcze kanału, zostawcie subskrypcję. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!